Cześć, ja mam na imię Dominika, a dzisiejszy film powstaje z racji nowej akcji promocyjnej, która będzie trwała na stronie drogerii eZebra. Jest to akcja Ogród Zniżek, gdzie w naprawdę bardzo fajnych cenach będziecie mogli kupić produkty marek, które posiadają w swojej ofercie kosmetyki naturalne z naturalnych ekstraktów roślinnych. W akcji przecenione są marki, które posiadają w swoim asortymencie kosmetyki na bazie ekstraktów z różnych roślin. Taniej będziecie mogli kupić produkty takich marek jak na przykład Bielenda, Lux Botanicals czy Make Me Bio. Przygotowałam dla Was po dwa kosmetyki z trzech różnych marek kosmetycznych, które uważam, że mogą Was zainteresować. Ale zanim przejdziemy do produktów, chciałabym porozmawiać chwilę na temat, dlaczego warto używać kosmetyków, które posiadają w swoim składzie naturalne ekstrakty. Nie ma co ukrywać, że kosmetyki naturalne ostatnimi laty zrewolucjonizowały rynek kosmetyczny i nie ma co się dziwić, ponieważ takie produkty nie tylko mają dobry wpływ na naszą skórę, bo nie posiadają sztucznych substancji i chemicznych składników, ale także są bliższe naturze, ponieważ są najczęściej wegańskie, ekologiczne i produkowane właśnie z naturalnych roślin. A jakie są benefity korzystania z takich kosmetyków właśnie z naturalnym składem? To zależy oczywiście od tego, jaka roślina została wykorzystana do tego, aby jej ekstrakt umieścić w danym kosmetyku. Takie kosmetyki naturalne bardzo często opóźniają procesy starzenia się bądź działają liftingująco, ale też oczywiście w zależności od ekstraktu mogą pomagać w walce z przebarwieniami, mocno odżywiać i regenerować naszą skórę, bądź działać właśnie na naczynia krwionośne w naszej skórze, które mogą zostać wzmocnione przez używanie kosmetyku, który jest do tego przeznaczony. Dobrze, przejdźmy już do marek i ich produktów i na pierwszy rzut pójdą kosmetyki od marki Uzdrowisko. I w tych produktach znajdziemy ekstrakt z fiołka i ekstrakt z rokietnika. Rokitnik działa ujędrniająco i poprawia gęstość skóry, natomiast fiołek ma działanie poprawiające koloryt naszej skóry oraz nawadniające i takie lekko liftingujące. Uzdrowisko fiołek trójbarwny, olejowy balsam do demakijażu wzmacniający rzęsy. Balsam olejowy idealnie sprawdzi się do demakijażu oczu, skutecznie usuwa zanieczyszczenia i makijaż, nawet ten wodoodporny, jednocześnie dbając o kondycję rzęs i brwi. Pozostawia cerę miękką i nawilżoną, łatwo spłukuje się wodą i nie pozostawia tłustej warstwy. Balsam zawiera aż 94% składników pochodzenia naturalnego. W składzie znajdziemy m.in. ekstrakt z cytryńca górskiego, który działa przeciwstarzeniowo, ekstrakt z fiołka trójbarwnego, który ma właściwości przeciwzapalne, czy olej z pestek winogron, który odżywia skórę.
I drugi produkt to Rokitnik całodniowy krem nawadniający. Jest to krem, który poprawia nawilżenie cery, zwiększa jej jędrność i wygładza ją. Nadaje efekt miękkiej, zdrowej cery pełnej komfortu. Odżywia skórę, przeciwdziała jej wiotczeniu i wzmacnia jej barierę ochronną. Krem w swoim składzie posiada ekstrakt z rokitnika, selektywne mikroalgi oraz kwas hialuronowy. Posiada również trehalozę oraz masło shea. Kosmetyk jest odpowiedni dla wegan i wegetarian. Kolejna firma, która w swoim asortymencie ma kosmetyki naturalne, to marka Make Me Bio i tutaj mam krem z SPF-em 30, który w składzie ma m.in. aloes i masło shea, a to jest hydrolat z róży damasceńskiej. Właśnie róża damasceńska jest w składzie tej wody różanej. Make Me Bio hydrolat wody różanej. Hydrolat z róży damasceńskiej Make Me Bio działa tonizująco i odżywczo. Regeneruje zmęczoną i dojrzałą cerę, przywracając jej naturalny blask. Głęboko oczyszcza, zmniejszając zmiany trądzikowe, a także rozjaśnia skórę. Uelastycznia naskórek, widocznie wygładza, a także doskonale nawilża. Sprawdza się również do pielęgnacji włosów. Drugi produkt to ultra lekki krem SPF 30. Krem o niezwykle delikatnej konsystencji, szybko się wchłania, nie pozostawia na skórze odczuwalnej warstwy. Nadaje się również pod makijaż. Krem chroni skórę przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych. Składniki zawarte w kremie, takie jak oliwa z oliwek, wtarta w skórę wycisza stany zapalne, nawilża, odżywia, chroni i działa przeciwstarzeniowo. Aloes i masło shea użyte na skórę twarzy porządnie ją nawilżą i lekko ujędrnią. Również regenerują stłuczenia i poparzenia słoneczne. I ostatnia marka, którą wybrałam i produkty dwa z tej marki, to szampony od nowej marki, którą znajdziecie właśnie w drogerii eZebra, Kerasys. I tutaj też mamy ekstrakty z roślin w składzie tych kosmetyków, a dodatkowo przepięknie pachną, także już Wam mówię, co w nich takiego fajnego. Endless Love odżywczy szampon do włosów przetłuszczających się. To luksusowy szampon specjalnie opracowany do pielęgnacji włosów przetłuszczających się. Bogata formuła zawiera hydrolizowane białka protein, które pokrywają zniszczone pasma filmem, dzięki czemu doskonale je wygładzają, wzmacniają oraz przywracają im elastyczność. Skład został również wzbogacony o wyciąg z czarnej porzeczki, która wykazuje działanie antybakteryjne, przeciwzapalne oraz antyoksydacyjne. Regularne stosowanie szamponu sprawia, że włosy stają się odżywione, nawilżone i mniej podatne na uszkodzenia. I drugi szampon to Damage Clinic, szampon do włosów suchych, zniszczonych i osłabionych. Formuła Damage Clinic opiera się o opatentowaną technologię CMC, która poprawia kondycję włosów, wzmacnia je i głęboko nawilża. Głównymi składnikami aktywnymi kosmetyku jest tutaj olej awokado, jojoba i arganowy, które odżywiają, nawilżają i zapewniają ochronę przed czynnikami zewnętrznymi oraz UV. Obecne w składzie ceramidy wspomagają regenerację i wygładzają łuski włosów, nadając im połysk i elastyczność.
I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. To wszystkie kosmetyki, które dla Was przygotowałam. Pamiętajcie, że podczas trwania akcji Ogród Zniżek jest naprawdę bardzo wiele przecenionych produktów z wielu różnych marek. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, także jeśli mieliście coś na oku dłuższy czas, to idealna pora na to, aby to przetestować. Ode mnie to również na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, zapraszam do zostawiania kciuków do góry i do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!